Witam wszystkich, z tej strony Saint i w dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o replice LCT AKM ECONOMY. Zapraszam. To zacznijmy od unboxingu szybkiego. Replika przychodzi w takim standardowym kartoniku. W środku mamy gazetkę LCT. Możecie zobaczyć sobie na inne ich repliki. Z tego co widzę, gazetka została zaktualizowana. No, nawet. Tak, została zaktualizowana. Widzę nowe części, nowości. Możecie się z nią zapoznać i zobaczyć sobie inne repliki w ofercie LCT. Mamy też standardowo instrukcja użytkowania repliki <clears throat> instrukcja użytkowania replik elektrycznych AEG od Gunfire. Ja replikę kupiłem w sklepie Red Beret, ale to, że Gunfire jest dystrybutorem, to oni mają tą replikę z Gunfire'a. Zdejmujemy karimatkę i replika przychodzi właśnie w takim opakowaniu. Oczywiście wytłoczka z plastiku. Mamy tutaj magazynek stalowy, midcap na 70 kulek. Nie ma tutaj tego bzibzika do podkręcania. Metal, możemy się upewnić. Magnes trzyma, tak, to jest stal. Stalowy magazynek na 70 kulek. Super. Dobra. Jeszcze mamy tutaj takie coś. Nie wiem, co to jest. Twórzmy sobie, żebyście zobaczyli. Są takie breloczki kolekcjonerskie, jak ktoś lubi, to może sobie zawsze zaczepić. Ja ich mam od groma, bo mam kilka replik LCT i widzimy LCKM ECONOMY. A z drugiej strony mamy bardzo fajnie wygrawerowane logo LCT. Spoko. Dobra, i przejdźmy teraz do głównego punktu tego filmu, czyli replika AKM LCT, wersja ECONOMY. Była zabezpieczona pianką na atrapie suwadła zamka, żeby nie uszkodziła opakowania. Posprzątajmy ten pierdolnik i przejdźmy do repliki. Teraz skupmy się na replice. Oczywiście to jest LCT, czyli wszystko jest zrobione ze stali praktycznie. No tam, gdzie jest polimer, to jest polimer, ale wszystko zewnętrznie to jest stal. Nie ma tutaj innego elementu zrobionego z aluminium czy czegoś takiego. Wszystko z zewnątrz jest stal i polimer.
Jeżeli nie wierzycie, to mamy magnes i zacznijmy od tłumika płomienia. Oczywiście stalowy, muszka stalowa, przyrządy celownicze, ten do wykręcania, wszystko jest stalowe. Nie wiem, czy będzie widać. Skup się, skup. O, widać. Wszystko tu jest zrobione ze stali. Wycior stalowy. Niestety wycior lata, ponieważ w tej replice z polimeru dziury są większe, przez co właśnie ten wycior może sobie latać na lewo i prawo, ale tutaj dodacie trochę gorącego kleju lub, nie wiem, trochę taśmy izolacyjnej i to nie będzie latało, więc problem można rozwiązać w prosty sposób. Ok, lufa stalowa, blok gazowy stalowy, tutaj nakładka gazowa stalowa. Z polimeru jest oczywiście zrobiony okładzina rury gazowej. Oczywiście, a to wszystko jest ze stali. Tutaj ta klamra jest stalowa. Idąc dalej, zwalniacz rury gazowej jest stalowy, przyrządy celownicze są stalowe, bloczek stalowy, atrapa suwadła stalowa, body oczywiście stalowe, wszędzie się trzyma stal, selektor stalowy, pokrywa jest stalowa, zwalniacz magazynka, wszystko jest stal. A właśnie, dobra, przepraszam, skłamałem. Spust jest zrobiony z aluminium. Tak, aluminiowy spust. Magnes nie łapie, łapie tylko zewnętrzne części stalowe. To jest aluminium, tego nie pomalujesz. Ok, idąc dalej, zwalniacz pokrywy jest stalowy. Tu wszystko jest zrobione ze stali. Stopka kolby jest zrobiona ze stali razem ze śrubami i tą pokrywką na sprężynie. Wszystko jest stalowe. Bateria mieści się w kolbie, więc jeżeli chcecie się dostać tam do środka, musicie odkręcić te dwie śruby i jest naprawdę dużo przestrzeni, więc możecie sobie wsadzić bardzo duże, pojemne baterie bez żadnego problemu. I to jest większy plus, jeżeli chodzi o replikę ECONOMY. Jest troszeczkę lepsza od wersji z drewnem. Właśnie pod tym kątem, że więcej jest miejsca w kolbie. Przechodzimy na drugą stronę. Mamy ucho zawieszenia i montaż na jaskółczy ogon, żeby przyczepić sobie jakieś przyrządy celownicze. Wszystko jest zrobione ze stali. Jeszcze możecie sobie zobaczyć, jak ta replika wygląda. Naprawdę, bardzo mi się podoba. Kupiłem ją sobie, żeby ją ulepszyć. Wrzucę sobie przód od Magpula i zrobię z tego taktycznego kałacha. Naprawdę, bardzo mi się ten kałaszek podoba.
Dobra, mamy na stole dwie repliki. AKM ECONOMY i AKM zwykły. To jest mój stary kałach, którego też kupiłem sobie. To jest LCT. Przyczepiłem pasek, ale żeby go zdjąć na film, to byłoby za dużo roboty, więc nie zwracajcie na pasek uwagi. Replika przychodzi bez paska. To nie jest istotne tutaj. Dobra. LCT, wersja ECONOMY i zwykła. Oczywiście kałach ECONOMY ma łoże, kolbę zrobioną z polimeru, a zwykły LCT AKM ma zrobioną z drzewa. Przez co replika ECONOMY jest lżejsza i tańsza. I też moim zdaniem wytrzymalsza, co jest takim troszeczkę paradoksem, bo jednak polimer a drzewo to są dwie zupełnie inne rzeczy. Jeżeli ktoś strzeli wam z kulki w drzewo, to jest szansa, że odpęknie albo coś w tym stylu. Ale to by musiał naprawdę z bliska strzelić i w jakiś słaby punkt. A polimer jest taki, że właśnie kulka się po prostu odbije i nawet się nie odkształci. Więc wielki plus. Jeszcze taka jest różnica, że chwyty w wersji ECONOMY, chwyt jest zrobiony z polimeru czarnego, a zwykły AKM ma ciemny brąz. Taki mały szczegół. Jeszcze ważna rzecz to jest kolba. Wersja ECONOMY ma inny rodzaj kolby niż zwykły AKM, przez co się różnią bardzo, ale co jest najciekawsze, że wersja ECONOMY ma więcej przestrzeni w kolbie, przez to, że to jest polimer. Polimer może mieć ścianki 3 mm grube, przez co daje nam naprawdę dużą powierzchnię w środku, wewnątrz, na wsadzenie naprawdę dużej pojemności baterii. Niestety AKM nie ma takiej możliwości, ponieważ dziura na baterię jest bardzo wąska, dlatego że to jest drzewo. Jeżeli drzewo byłoby wydrążone za głęboko i ścianki byłyby za cienkie, to by popękało. Przez co uznaję, moim zdaniem jest takie doświadczenie, jeżeli chodzi o replikę ECONOMY, że ona jest po prostu lepsza od zwykłego kałacha, zwykłego LCTK właśnie AKM-a. No oczywiście są fani takiego drzewa i w ogóle, ale moim zdaniem, jeżeli chcecie zbudować jakiegoś fajnego taktycznego kałacha, to wersja ECONOMY jest znacznie lepsza. Nie dość, że jest tańsza, ma polimer, co też daje bardzo dużo i jest też czarna, więc łatwiej się ukryjecie niż z czymś takim. A uwierzcie mi, taki kolor bardzo mocno rzuca się w oczy. I co jest jeszcze najważniejsze, jest zasadnicza różnica między tymi dwoma replikami, a mianowicie weźmy sobie zwykłego AKM-a.
Widzicie? On wygląda tak. Nie ma tutaj tej szyny na jaskółczy ogon. Wersja Economy takie coś posiada, przez co jest moim zdaniem jeszcze bardziej zaawansowana. Więc tutaj jest super plus, bo możecie sobie zawsze wrzucić tutaj jakąś szynę i możecie zamontować jakiś lunetę albo kolimator taktyczny. To już od Was zależy. A tak poza tym konstrukcyjnie są praktycznie to same repliki. A co najważniejsze, bebechy w jednej jak i w drugiej replice są dosłownie te same. Gearbox wersja trzecia, klasycznie Gearbox LCT. Wszystko jest takie samo. Sprężyny, głowice tłoka, tłoki, zębatki, wszystko jest to samo. Więc zastanówcie się, chcecie mieć takiego kałacha czy takiego, bo różnica jest praktycznie 200 zł. A moim zdaniem kałach od LCT Economy daje Wam większą przewagę, jeżeli chodzi o takiego kałacha zwykłego, bo macie więcej miejsca na baterię. Jest to zrobione z polimeru, więc Wam się nawet jak upadnie albo coś, jest mała szansa, że Wam się uszkodzi. Maszynę montażową na jaskółczy ogon, więc możecie sobie bez problemu jakiś celownik wrzucić. I obydwie repliki są zrobione ze stali, więc Wy zadecydujcie. Moim zdaniem ta replika ma więcej bajerów od tego. Ale to już każdy ma jakiś gust swój. Jeżeli Wam się podobało, dajcie lajka, napiszcie komentarze, zasubskrybujcie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, piszcie w komentarzach. Ja jestem bardzo chętny Wam odpowiedzieć odnośnie tych replik. Co jeżeli tam chcecie jeszcze zmienić albo coś, to już naprawdę od Was zależy, bo replika może być naprawdę bardzo, bardzo customowa, jak Wam się tylko żywnie podoba. I co jest najciekawsze, też jeszcze muszę nagrać film, że w łoża magpulowskie pasują bez problemów do kałachów od LCT. A mianowicie chcę założyć taki oczywiście chwyt. To jest oryginalny chwyt od Magpula. To nie jest jakaś tam podróbka, to jest od prawdziwego palnego, trochę kosztowało. I co jest najciekawsze, jeżeli się zastanawiacie, to klamry dosłownie idealnie pasują na lufę zewnętrzną. Bez żadnych customowych rzeczy, jak nie wiem, piłowanie czy coś. Idealnie to pasuje, przymierzałem, więc dlatego kupiłem sobie tego kałacha, bo chcę zbudować sobie takiego fajnego, taktycznego kałaszka. Więc to będzie naprawdę super, super customowy build. Dobra, ja już nie przedłużam. Dzięki za oglądanie. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie. Do zobaczenia. Cześć.